Cześć, nazywam się Krzysztof Gonciarz i zapraszam na test telefonu Manta Duo Mini. Chociaż firma Manta istnieje już od lat 90., to smartfonami zajęła się stosunkowo niedawno. Pierwsze modele smartfonów tej firmy pojawiły się w sklepach w zeszłym roku, a trzymany przeze mnie tutaj Duo Mini jest najtańszym z nich. To jest typowy budżetowy smartfon kosztujący jakieś 300 zł, porównywalny z Samsungiem Galaxy Young albo LG L3 2. Sytuacja jest więc o tyle ciekawa, że zwykle polskie odpowiedniki smartfonów kosztują mniej niż te zachodnich producentów, natomiast tutaj to jest ta sama półka cenowa. Jeśli chodzi o obudowę, ten telefon nie odstaje od standardów, do których jesteśmy przyzwyczajeni wśród najtańszych możliwych smartfonów, to znaczy nie powala pod żadnym względem, ale też nie odstaje od swoich markowych odpowiedników. Nie jest więc ani piękny, ani wytrzymały, po prostu działa. Ogólnie rzecz biorąc, jednak nie jest źle i ten telefon może się podobać, chociaż złośliwi powiedzieliby, że wygląda trochę jak nieślubne dziecko MyPhone'a S-Line z właśnie Samsungiem Galaxy Young. Wykonanie jest oczywiście budżetowe, te smartfony nigdy nie są szczególnie piękne, klasyczna, budżetowa bryła. Jakoś tak się przyjęło, że budżetowe telefony zwykle mają taki mniej więcej kształt. Ciekawym małym bajerem jest taka szorstka ramka, która otacza obudowę i do tego mamy białe plecki skontrastowane z czarnym frontem, przez co jak popatrzymy z boku, to może to wyglądać jak klawisze fortepianu na przykład. Plecki są przy tym trochę zbyt niskiej jakości jak na mój gust, to znaczy skrzypią i bardzo też łatwo odchodzą, to znaczy jesteśmy w stanie sobie nawet zahaczając o coś częściowo otworzyć ten smartfon, to nigdy nie jest dobre. Nie jest to może wielki problem, bo też miewałem w rękach dużo mniej przyjemne w dotyku smartfony, ale jako że całość wykonania tego smartfona nie jest zła, to plecki wyraźnie wyróżniają się in minus. Jak już jesteśmy przy rzeczach, które mi się nie podobają, to muszę też powiedzieć o przycisku blokady klawiatury na górze obudowy. Nie jestem fanem tego rozwiązania, ale w przypadku budżetowych, takich malutkich telefonów zwykle to się sprawdza, natomiast tutaj po prostu jest to totalnie nieergonomiczne. To znaczy, jeśli jeszcze używamy telefonu lewą ręką, to jesteśmy w stanie go w miarę przycisnąć, natomiast prawą już musimy wyginać palec w bardzo nienaturalny sposób, żeby odblokować klawiaturę, a przecież w tych smartfonach chodzi o to, żeby obsługiwać je właśnie jedną ręką, więc to jest problem. Idąc dalej po obudowie mamy standardowy zestaw wejść i wyjść. Na górze gniazdo słuchawkowe, po prawej regulacja głośności, po lewej port USB, a pod pleckami znajdziemy slot na kartę SIM i slot na kartę pamięci. Karta pamięci w przypadku tego smartfona jest naprawdę konieczna, ponieważ mamy tutaj tylko 512 MB wbudowanej pamięci i większość z tego zajmuje system operacyjny, więc dostajemy tak naprawdę jakieś 150 MB miejsca, z czego około 100 MB z kolei zajmują aplikacje, które są domyślnie zainstalowane, czyli w zasadzie 50 MB to jest kompletnie nic. Bez karty ani rusz. Jeśli kojarzycie moje wcześniejsze testy telefonów, to wiecie, że W budżetowych smartfonach bardzo często problemem jest ekran. W tym przypadku akurat nie jest tak źle. Zwykle budżetowe smartfony mają albo bardzo słabą rozdzielczość, albo bardzo słabe kąty widzenia, albo jedno i drugie. Tutaj natomiast mamy 320 na 480 pikseli rozdzielczości. Mało, ale do 3,5 cala budżetowego ekranu wystarczy, a jeśli chodzi o kąty widzenia, to jest naprawdę ok i nie ma z tym problemu. Przynajmniej tak długo jak obracamy telefon w bok, bo jeśli obrócimy go sobie trochę do góry, to kompletnie traci wszystkie kolory. Jeśli chodzi o parametry, to najniższa półka smartfonów oznacza najsłabsze parametry. Wow. Tutaj natomiast Manta znowu ma drobną przewagę nad konkurencją, to znaczy mamy tutaj 512 MB RAMu i procesor 1 GHz, ale uwaga, dwurdzeniowy. Zwykle w smartfonach z tej półki mamy jednordzeniowe układy. W praktyce ten telefon kompletnie nie muli, o najbardziej wymagających grach możemy zapomnieć, no ale też nie kupujemy sobie takiego smartfona, jeśli chcemy grać w nie wiadomo co. Do tego mamy niestety dość słabą baterię, bo 1050 mAh, więc akurat pod tym względem słabsze parametry działają na naszą korzyść, bo bateria dłużej żyje. Szkoda tylko, że ten telefon działa na starym Androidzie 4.0, ale też jeśli ktoś rozróżnia wersję Androida, to prawdopodobnie i tak chce sobie kupić lepszy telefon niż ten. Koniec końców Manta Duo Mini to całkiem spoko sprzęt z najniższej półki. Mamy trzeszczące plecki, nie mamy za to pamięci wewnętrznej praktycznie i mamy podstarzałego Androida, ale żadna z tych wad tak naprawdę tego telefonu nie dyskwalifikuje, ponieważ to jest model dla użytkowników, którzy przede wszystkim chcą mieć skromnego smartfona, który działa. I właśnie dla tych ludzi Manta Duo Mini jest całkiem sensownym wyborem.